Cześć wam i chwała żołnierze, z tej strony KOKOSfly, a to jest Battlefield 4 Hangar 21 w trybie szturmu, którego jeszcze nie pokazywałem, a jest ze mną Maczetan oraz Szkiełko Koko.
Siema.
Siema.
Jest to gameplay nagrywany drugi raz, ponieważ był straszny rape po stronie atakujących. Teraz my sami jesteśmy po stronie atakujących i zobaczymy, czy jest łatwiej, czy jest jednak trudniej, a oni po prostu byli lepsi tak czy inaczej, więc będziemy to musieli teraz obczaić. Trzeba będzie potem zająć wieżę. Ja wiem, że już tą mapę grałem, Hangar 21, natomiast no, chcę wam pokazać środek tego zajebistego hangaru, bo jest na co patrzeć. A bronią, którą w tej chwili będę grał, będzie M416, jedna z najlepszych broni dostępnych w grze dla klasy szturmowca. Naprawdę świetna pukawka. Myślę, że atakujący mają jednak teraz łatwiej, ponieważ jest po prostu mniej osób na serwerze i to dlatego. Czy ten już tutaj wywinął orła? Dobrze, dziękuję ci bardzo. Już są snajperzy tam gdzieś po drugiej stronie. Trzeba bardzo na nich uważać teraz.
Ale już biegną, już spłoszeni zostali, już sobie beztrosko nie stoją dwóch koło siebie.
Okej, ja już podkładam.
Tam już się nimi zajęli chyba tam nasi.
Kurczę, trzeba zająć wysokie punkty tam, myślę. Okej, jest całkiem nieźle. Szkoda, że tak mało osób na serwerze, no ale już jest późna godzina i trudno jest wyłapać serwer. Oni mają mnóstwo snajperów i myślę, że to ich niestety tutaj zgubi. No zgubi ich to, bo jednak za dużo snajperów, szczególnie w trybie szturmu, to jest po prostu zawsze kiepska sprawa. Za dużo, bo generalnie snajperzy to się jak najbardziej przydają. O, snajperzy tam siedzą, jak sami widzicie. Zaraz już nie będę żył.
Wow, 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 wow.
Wpadłem, kurna, w jakąś czarną dupę.
A mnie z wieży mnie ustrzelił.
W czarną dupę.
W oknie jest.
Jestem w czarnej dupie totalnie.
Dwóch jest na wieży tam w okienku. No to ja się nimi zajmę.
Ach. Dobra, dwóch uwaliłem. No, nie wiem, czy ci się uda mnie podnieść. No, jeszcze medyk, halo, ja tutaj leżę, dzięki wielkie. Uważajcie, bo oni tutaj strzelają z wieży.
Tak. Pełno snajperów na tej wieży siedzi.
No, to pójdzie znacznie lepiej.
Jeden mniej.
No widzę, że przynajmniej na taką małą ilość graczy atakujący mają znacznie lepiej.
To miejsce, nie snajper tam jeszcze. Dobra, dwóch sztywnych. Na razie na wieży nikogo nie widzę.
Dobra, ładnie to robisz. Idziemy do Maczetana.
Było dwóch i... O dobra, tu jeden na skałkach jeszcze.
Grasz snajperem już w tej chwili, tak? Dobrze.
Dostał, ale żyje.
Następnych dwóch z wieży padło.
Uwaga. Ktoś dronem tutaj lata.
Rzucił sobie apteczkę.
Wow, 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 wow.
No, halo. Dobra, przyjmij.
Tam są tak za skałkami się kitrają, nie?
Ale gdzie? Gdzie?
Jak jest wieża, to na prawo.
Na prawo, dobra.
Od wieży jest droga i jeszcze za drogą od wieży w tych skałkach, tak, tam tych pagórkach.
My jesteśmy na lewo.
Czekajcie na lornetę, wam ich zeskanuję całość. Na razie nie widać.
Skanuj, skanuj. My jesteśmy już bardzo blisko punktu. Ja tutaj bym chętnie wbił na górę, ale niestety się nie uda.
Dobra. Tutaj... O, jest, biegnie. Dobra, sztywny. Mista jakoś na plecy wam bieg. Coś tam jedzie. Tutaj, a to nasz strzela, dobra.
Dobra, podkładam. O kurna, gamer. Dobra, musicie kryć ten punkt cały. Uwaga, Kajus, jesteś narażony na atak.
Oznaczam co mogę. I zabijam co mogę. Co się wychyli. Dobra, biegną na rest tutaj z tych górek już za budyneczkiem.
O.
Jeszcze B mogą przejąć jedynie. O!
No i ładnie, elegancko.
Wykryty zostałem moje, że uciekł, wycofać się trochę.
Nie no, muszę powiedzieć jednak, moi drodzy, że jak jest mało graczy na serwerze, to atakujący mają łatwiej i wydaje mi się, że jest to reguła szturmów. Im mniej graczy, tym łatwiejszy szturm atakujący, którzy mogą, to trochę tak jak w Counter-Strike'u, atakujący mogą się wylać na jeden punkt i wtedy broniący nie mają zbytnio wielkich szans. A poza tym oczywiście masakryczna przewaga.
Dobra, można dalej przyjmować.
Masakryczna przewaga snajperów w drużynie broniącej to jest też... Generalnie dobrze są snajperzy, ale przewaga jest za duża. Jeżeli jest za duża przewaga, to jest źle. No dobra, nacieramy na A w takim razie. Już? O losie.
Szybko pójdzie.
No szybko widzę, poszło dosyć.
Kto to tak teraz strzela od nas? Ktoś? Trzy razy ze snajpy mocno.
Kurczę, jeżeli da się wbić, to powinniśmy wbić na samą górę. Serio? Naprawdę? Naprawdę z granatnika. Ale widzieliście, ile do niego prułem? I nie mogłem go trafić? Dzięki wielkie.
Przy ciężarówce na B siedzi 4, 5, 6 już.
Dobra, ale punkt zostanie rozwalony. Dobra, ja nie mam ammo. Mamy tutaj jakiegoś... Tak, maczetana mamy.
Czy jesteś?
Od amunicji.
O kurde. Daleko trochę.
Jestem przy trzech naszych gościach. Jezus Maria. No i...
Ej.
Nie, nie, to było durne z mojej strony. Kosa, kurna, chamie. Ładnie, ładne zagranie. Kurna, powinienem się zrespić przy szkiełku, który jest bezpośrednio przy punkcie.
Amunicja z tyłu?
Dobra, już mi niepotrzebna, bo zginąłem.
O. <laughs>
Ładnie, elegancko. No dobra. Dobra, pamiętajcie, że jeżeli chodzi o szturm, to najlepiej iść... Patrzcie, jak działa granat błyskowy, zajebiście. Teraz naprawdę granaty błyskowe są moim zdaniem dosyć przydatne. Jeżeli chcecie podbijać punkty na takich dużych mapach, to najlepiej iść bardzo...
O kurna. Bardzo kluczyć tak jakby. W sensie bardzo obchodzić.
Snajperzy na samej górze, dobra, ja muszę się wycofać i ich tu, o już mnie jakiś KM-ista tutaj smerga, ale za skałką, za skałką, dobra.
Tak, tak, wiem. Ja ich tutaj będę obchodził. O, ten gościu, który mnie zabił z M320 używa dalej tej broni.
Odłamkowe mnie potem sypie.
A, jest KM-ista. Jest trzeci, dobra. Naświetleni wszyscy.
Dobra, elegancko. Dobra, słuchajcie, musimy to zrobić tak jak oni, jakoś zajść od samego boku. O, wróg, wróg.
Wszystkich markuję tam u was, nie?
Dobrze robisz, ładnie. No, wstawaj maczetą. O Jezus.
Uwaga, z tyłu plecy tam, uwaga, gdzie wchodzi wam.
Dzięki.
Tak, tak, przychodzi koleś, chodzi koleś. Minimapa, panowie, minimapa, dobra.
I z przodu wychodzą z hangaru 3, 4. Tam się czają.
Granatami ich obrzucić.
Dobra, no ja pomogę. Jak się położy i będzie kampił. No i w hangarze już bezpośrednio tam przy schodach. Tam gdzie ci tych dwóch niebieskich.
Dobra, już. Panowie już podłożyli.
A, B i ten. Gdzie to jest? A, B to tam w środku, tak?
Tak, tak.
Dobra, to biegnę do was.
Lol, jak oni się tam szybko tak znaleźli? Patrzcie, jaka długa droga, kurna, ten hangar jest zajebisty. Mam nadzieję, że uda mi się go wam pokazać, ale on posiada kilka poziomów, to jest naprawdę niesamowite na tej mapie. Tutaj fajnie się kampi. Naprawdę, patrzcie, to jest... I kolejne poziomy są tutaj. Patrzcie, jakie to jest olbrzymie. To jest Tytan z Battlefielda, który jest rozgrywany w przyszłości. O, fuck, trochę jesteśmy tutaj uwaleni. Słyszycie to? Jakie odgłosy?
Mhm.
Niesamowite.
Ale przy wejściu tego oznacznik może podłożę, co? Czy w środku jakoś?
Tak, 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 tak. W środku daj. Gdzieś.
Dobra, tylko żeby mnie tu nie uwalili teraz.
Kurna. Nie, już i tak nie zdążymy na końcową rundę, myślę.
O, już tam jest z przodu.
A nie, zneutralizowali elegancko. Dobra, zejdźmy gdzieś głębiej może. W takim razie spróbujmy ich zejść gdzieś od tyłu. Tak jak ty, Szkiełko, idziesz. Masz znacznik przy sobie?
Mam.
Dobra, to niebawem będziesz podkładać.
Tu wyżej, czy...
Nie, dobra, idę tam do końca, kurna. Patrzcie, jaka to jest rozległe, jakie to jest niesamowicie rozległe. Niesamowite, po prostu robi ogromne wrażenie ta mapa.
Winda jest. Nie wiem, gdzie do niej pojadę.
Biegnę i biegnę i biegnę.
Lecimy? Dobra, lecimy.
Lecimy tutaj.
Ja tu w windzie z jakimś droździkiem jestem.
Dobra. Już jestem 100 metrów przy celu.
I nie wiem, gdzie lecimy. 0,7. To chyba na samą górę nas wywiozło, dobra.
0,7 powiadasz. Oni są na górze, też goście, więc jak tam wejdziesz, to będziesz pewnie miał...
A wy jesteś.
O kurna, no i skosili mnie.
No.
Gdzie są moi medycy tutaj? Biegliście za mną i... Ładny smok tutaj poszedł, elegancki. Nawet na punkcie ładnie jest zasmokowane. Oni tutaj są też na górze, przeciwnicy. Aj. Kurna, mnóstwo, mnóstwo ich jest na punkcie. Oj, szkoda.
Z tyłu plecy. Zabili mnie.
No widzę. No trzeba się tam walić.
No już spokój, już RKM, no nie wiem, to chyba tu na medyku już raczej.
O kurna. No i dupa. Ale mamy, patrzcie ile mamy. No 120 mamy tych ticketów. To jest w ogóle nieskończoność. O rety, naprawdę ktoś leci. Dobra, trzeba zająć pozycję bardziej u góry. Dobra, wydaje mi się, że to już mamy.
Nie wiem, no to
Oj, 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 oj.
Kurczę, malec. Z góry, z dołu, raz z przodu, raz z tyłu w tym hangarze. O. Aha, dobra, dzięki.
Dobra, elegancko, koniec, runda wygrana raczej. Nie podejrzewam, że komuś się uda to rozbroić. No i elegancko. No tak, ta gra poszła <laughs> bardziej na naszą korzyść jednak.
No i ładnie.
I się przyjemnie grało. No w każdym razie także to był, moi drodzy, Hangar 21. Naprawdę mapa, którą szczerze wam polecam i jedna z takich najlepszych map w tym dodatku. Także słuchajcie, dziękuję ci, Maczetan.
No, dzięki, cześć.
Dziękuję, Szkiełko.
Dzięki.
No i mam nadzieję, że się wam podobało. Gameplay jest całkiem słuszny. Nowa mapka, Noc, operacja przeprowadzana w nocy, operacja przeprowadzana na śniegu, na dużym terytorium, na szturmie, czyli bez pojazdów praktycznie, czyli to, co lubię, oby takich więcej dodatków DICE wypuszczało. Także dzięki Wam wielkie za to, że byliście ze mną do końca. Do zobaczenia na polu walki. Trzymajcie się. Hej, hej.